Czy wiesz, jaka jest najbardziej zanieczyszczona stolica Unii Europejskiej? I również calutkiej Europy? No cóż, jeśli chodzi o pierwszy człon tego pytania, to najbardziej zanieczyszczonym miastem Unii Europejskiej jest stolica Chorwacji, czyli Zagrzeb. Choć nie jest to najbardziej zanieczyszczone miasto całej Europy. Ten niechlubny rekord należy do stolicy Bośni i Hercegowiny, mianowicie do Sarajewa. Choć jeśli chodzi o złe informacje, to w top 10 również znajduje się stolica Polski. Ogólnie jak spojrzymy sobie na tą całą mapę, a tak właściwie wykres, to jest to olbrzymia tragedia, bo zobaczcie, wśród jakich państw się znaleźliśmy. W ogóle tutaj prymat wiodą praktycznie państwa bałkańskie, bo można dosłownie tylko kilka wyróżnić, które nie pochodzą właśnie z tamtych regionów. Ale z tej nowoczesnej Europy jesteśmy tam praktycznie sami. Ja oczywiście jestem Kamil Kozak i w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że nauczymy się wspólnie czegoś ciekawego. Choć warto pamiętać, że ja nauczycielem nie jestem. A tak propos kartek z kalendarza, równo 60 lat temu, bo 2 grudnia 1963 roku w ogrodzie zoologicznym zmarł 22-letni miś Wojtek. Jest to o tyle ważna postać, że niedźwiedź ten brał udział m.in. w bitwie o Monte Cassino, a w samej jednostce nadano mu stopień kaprala. Warto gdzieś tam dalej zagłębić się w tą historię, bo jestem wręcz pewny, że gdyby miś Wojtek pochodził ze Stanów, to powstałoby o nim z 50 filmów. Czas na jeszcze dość zabawny fragment, mianowicie ta mapa prezentuje wzrost liderów każdego państwa Europy. A kto tutaj jest takim puci-puci malutkim prezydencikiem? Jak się okazuje, w ogóle nawet niektóre kobiety są wyższe niż prezydent Rosji, ale jakby nie patrzeć, w ogóle prezydent Rosji jest najniższym facetem, jeśli chodzi o piastowanie tak ważnego stanowiska wśród wszystkich państw Europy, no bo jak możecie zwrócić uwagę, tutaj jeszcze niektórzy 1,70 m, 1,69 m, no ale mniej niż 1,66 m nikt nie ma. W ogóle ciekawe, jak sobie spojrzymy na to, że kobiety również tutaj się znajdują i one nie są aż tak niskie, jakby mogło się wydać. 1,60 m no w sumie, no dobra, no to może nie jest jakoś mega dużo. Ale poza tym 1,93 m w Holandii to jest spoko wynik, bo w ogóle Holendrzy są najwyżsi w całej Europie. Ale poza nim zobaczcie tutaj na Bałkanach, 1,99 m Serbia, ponad 2 metry Albania, Chorwacja 1,91 m, Grecja 1,89 m, Bułgaria 1,84 m, Bałkany w ogóle jak tutaj wyrośli, no proszę. Ciekawe, czym ich dokarmiali. A jeśli chodzi o Polskę, 1,82 m, taki sam jak Łukaszenka, żeby nie było tutaj jakichś insynuacji co do polityki międzynarodowej, ja się w to nie mieszam. A właśnie, moi drodzy, propos głupich map, mam jeszcze jedną, która mnie po prostu zniszczyła. Są to maskotki komend wojewódzkich policji i ta mapa zniszczyła mnie dlatego, że na początku wstawiłem to na Instagrama, swojego YouTube'a Shortsa oraz TikToka I zrobiły one na samym starcie masakrycznie słabe wyświetlenia i sobie myślałem, po co ja to wstawiałem? Tylko po to, żeby bodajże po miesiącu była to najbardziej lubiana mapa na całym moim Instagramie. Dodatkowo ludzie tam pisali z jakiejś Kolumbii, Czech, Słowacji, że dlaczego dotarli właśnie do tej mapy. Ona poszła jakimś niesamowitym wiralem. No a poza tym jest ona dość zabawna i jeszcze przedstawia w mazowieckim komendanta tutaj maskotkę Wormsa. Oczywiście to nie jest legitna tylko i wyłącznie w tym przypadku. Wreszcie jest jak najbardziej, nie wiem, być może kiedyś się omawiałem, ale naprawdę ta mapa jest dość zabawna i będzie miała u mnie dość duży sentyment. No i proszę, mamy kolejną mapę, która dzieli Europę na pół i tym razem my jesteśmy zaliczani do wersji zachodniej, ale oczywiście to pół żartem, ponieważ mapa odnosi się do tego, na jaką literkę zaczyna się słowo pistacja. I tak oto praktycznie w całej zachodniej Europie jest to po prostu na P, czyli pistacja tutaj w różnych wariancjach. Natomiast wschód Europy to jest na F, czyli fistaszia, jeszcze tutaj jakieś inne nazwy, tutaj nawet na S, ale prawdopodobnie wymawia się na F. I tak w ogóle, moi drodzy, jak nie był potrzebny rozpad Serbii? Kosowo jest oddzielnym państwem, skoro tam zaczyna się na F, a w Serbii na P, no to ja nie widzę innej możliwości niż rozłam tych dwóch państw. A tak w ogóle zabawnym tutaj jest fakt, że również w Rumunii część jest na zielono, a reszta na czerwono. Ale to z tego względu, że tutaj właśnie mieszka dużo rdzennych mieszkańców Węgier, także to są kwestie historyczne. A jak tutaj możemy zobaczyć na Węgrzech również na literkę P, także Rumunia jest po części zajęta, ale w sumie całkiem zabawnie interesująca mapa. Tak w sumie uświadomiłem sobie, że w większości tych wschodnich państw jest słowo fistaszka, a u nas w Polsce fistaszki to też mówiło się na jakieś bodajże orzechy, jak pamiętam. W sumie w moich regionach na to się tak mówiło, więc może to jest kolejny jakiś regionalizm po prostu. Dajcie znać, czy u was się też tak mówiło. Jaki obecnie kraj najbardziej chciałby dołączyć do Unii Europejskiej? No i oczywistym jest, że na pierwszym miejscu jest Ukraina, chociaż nie, dopiero teraz zobaczyłem, że Albania ma 97%. No to jest to bardzo interesujące. Aczkolwiek Ukraina, z tego co ostatnio się słyszało nawet w mediach, że tam gdzieś to lobby dołączenia do Unii Europejskiej jest bardzo duże, aczkolwiek no teraz Ukraina ma praktycznie zerowe szanse, chociaż bodajże jest już krajem kandydującym, z tego co wiem, no gdzieś tam starali się to przyspieszyć, no ale wiadomo, no raczej do Unii Europejskiej szybko nie dołączą. I też wam powiem szczerze, że jest to po części dobre, no Ukraina już nie chodzi tylko o to, że teraz tam trwa wojna i tak dalej, ale jest to na tyle skorumpowany kraj, że raczej na ten moment szans na dołączenie do takiej organizacji nie ma.
To samo myślę, że czeka Bałkany, Albania, Bośnia, Czarnogóra. No Albania jako taką moim zdaniem ma szansę. Według mnie i tak Serbia najbardziej, chociaż Serbia nie jest aż tak mocno zainteresowana. Turcja również była ostatnio, gdzieś tam czytałem, aczkolwiek no szanse Turcji są dość małe, bo jak tam jeszcze wspominałem z jednym z ostatnich materiałów na kanale, Turcja ma również inne problemy, nie tylko jeżeli chodzi właśnie o jakąś korupcję, ale tam jeszcze były z demokracją, która jest w dużej części jedną z najważniejszych rzeczy, o jakie zabiega w ogóle cała Unia Europejska, więc Turcja pod tym względem ma dość spore problemy i również myślę, że tak szybko nie dołączą do Unii Europejskiej. W ogóle teraz praktycznie jest mała szansa, że jakiś kraj w najbliższym czasie do Unii dołączy. Moim zdaniem najbliżej jest jakiś kraj bałkański, być może Północna Macedonia albo Serbia, no ale raczej też nie prędko. Z jakiego kraju pochodzą najpopularniejsze auta, a właściwie te najbardziej sprzedające się w każdym państwie Europy? I na przykład w Polsce najbardziej sprzedają się auta japońskie, co może być dość sporym zaskoczeniem. W Niemczech oczywiście są to niemieckie auta, ale zobaczcie, jak duża jest produkcja czeskich aut, bo i w samych Czechach, tutaj w Austrii nawet, Słowacji, bodajże w Słowenii, Chorwacji, praktycznie w większości państw bałkańskich, chociaż tutaj jeszcze również dominują te auta japońskie, co jest bardzo interesujące, jest również flaga Chin w Białorusi, w Rosji to oczywiście radzieckie auta jeszcze pewnie, ale na przykład w Turcji włoskie, to może być aż trochę zaskakujące, bo nie no, w sumie to nie musi być wcale. Te państwa mają całkiem blisko do siebie, ale nie aż tak. No może być to troszeczkę zaskakujące, bo chociażby w samej Albanii są to niemieckie auta, nie wiem, być może skupują kiedyś. W Polsce się też tak robiło, jeździło na te giełdy, aczkolwiek no Polska ma dość blisko do Niemiec. W Danii są to francuskie, ale na przykład również pojawia się flaga Korei Południowej, tutaj mamy w Hiszpanii, również bardzo popularne są w Holandii. Jedynie co tutaj się wyróżnia, flaga Azerbejdżanu, jeżeli dobrze się przyjrzycie, ale poza tym flaga Stanów Zjednoczonych także się pojawia. Tutaj myślę, że najbardziej zaskakująca może być ekspansja czeskich aut, no ale te, no nie, no czeskie marki są także popularne w sumie, bardzo interesujące. Najlepsi przyjaciele każdego państwa Europy. No i proszę, w Polsce jest to na przykład Białoruś, to bardzo ciekawy przykład. Tak samo jak w Rosji Ukraina, a w Ukrainie Rosja. No rzeczywiście te dwie strony muszą się naprawdę bardzo mocno lubić. We Francji na przykład Algieria, to zapewne spowodowane tym, że właśnie w tym państwie znajduje się najwięcej więźniów z tej narodowości. No ale jak wiadomo, Algieria kiedyś miała dużo wspólnego z Francją, także tutaj nie ma się co dziwić. Tak samo w Niemczech, Turcja, spoko. W Szwecji, w Danii, Somalia, to też <laughs> jak najbardziej... Nie, no nie mogę nawet się śmiać z tego.
Dla kontekstu ta mapa została wrzucona 1 kwietnia, czyli w Prima Aprilis, dzień, w którym każdy sobie robi jaja, aczkolwiek można tą mapę bez problemu potraktować jako mapę przedstawiającą państwa oraz ich najgorszych rywali, czyli tutaj w Polsce Białoruś, no chyba do Białorusi za bardzo nas nie ciągnie, tak samo tutaj oczywistym jest Rosja i Ukraina z racji konfliktu, który nadal trwa. No i tutaj Szwecja, Dania to oczywiście kwestie imigracyjne i problemy wynikające z tego, tak samo jak we Francji, tak jak wspomniałem, problemy z tymi imigrantami i chociażby fakt, że właśnie najwięcej więźniów oprócz Francuzów znajduje się właśnie z Algierii. Poza tym Turcja oraz Grecja to również konflikty. We Włoszech to jest bodajże Maroko, jak dobrze widzę, i w Belgii też, więc stawiam na jakieś kwestie również imigracyjne. W Hiszpanii mamy tutaj Gibraltar, o proszę, tego się nie spodziewałem, ale najbardziej, moi drodzy, to ja się nie spodziewałem zobaczyć Południową Koreę w Słowenii. Co ma piernik do wiatraka? Czym sobie te dwa państwa zaszkodziły niby? Pisałem sobie w Google Korea Południowa i Słowenia i jedyne co mi wyskakuje to tutaj, że jakieś mecze w piłkę nożną, w siatkówkę i tak dalej, ale nic więcej na ten temat nie ma, więc obstawiam, że tutaj może Korea Południowa wygrała ze Słowenią, nie wiem, bardzo dziwne tutaj akurat wstawienie flagi Korei Południowej. Propos dziwnych flag, to również flaga Kambodży w Białorusi. Już prędzej spodziewałbym się tam flagi Polski, bo te dwa państwa również jakoś mocno ze sobą, no nie są blisko, to za mało powiedziane tak w sumie. O, udało mi się znaleźć mapę przedstawiającą państwa Europy i ich prawdziwych najlepszych przyjaciół. I ta mapa rzeczywiście jest już lepsza, bo chociażby w Rosji mamy flagę Białorusi, no to rzeczywiście to w 100% się zgadza. Co ciekawe, w państwach bałtyckich mamy tutaj pozamieniane flagi, praktycznie jest Łotwa, Litwa, chociaż Estonii nie ma. Tutaj w miejsce państwa Estonii jest wpisana flaga w Finlandii, no to jak wiadomo dobrze, Estonia tak mocno chciałaby być jak Finlandia, ale jej aż tak mocno nie wychodzi. Co ciekawy tutaj przykład, Polska i Ukraina wymieniła się tutaj uprzejmościami. W Polsce jest flaga Ukrainy, na Ukrainie flaga Polski. No tutaj myślę, że mimo wszystko jest to temat mocno sporny, no bo raczej jednak po czasie, czy ja wiem, czy nadal ta przyjaźń jest tak mocna, jednak jak patrzy się na opinię zarówno ze strony Ukrainy, jak i Polski, no to tak średnio, chociaż też tak prawdopodobnie dużo osób chce skłócić na siłę, no ale jednak myślę, że to nie jest aż tak wielka przyjaźń, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. W Niemczech mamy flagę Austrii, to akurat spoko, jak najbardziej. Czechy, Słowacja również się wymieniły. Tutaj Szwajcaria, Włochy, Austria mają flagę Niemiec, to też jest całkiem logiczne. No Austria oraz Szwajcaria to jak najbardziej logiczne z racji tego, że chociażby w tych państwach mówi się po niemiecku. Także mamy Wielką Brytanię i tutaj mamy flagę Francji, a Francji Wielkiej Brytanii. No dobra, tutaj również te państwa wymieniły się uprzejmościami. Tutaj jest taki fajny akcent, bo w Turcji jest flaga Azerbejdżanu, czyli nie europejskiego państwa, no przynajmniej nie zaliczającego się tak do Europy po prostu, no to jest bardziej azjatyckie państwo.
No i Bałkany również powymieniały się uprzejmościami, tutaj praktycznie nie znajdziemy innego państwa poza nimi. O, a tutaj jeszcze w sumie nie zobaczyłem, że także jest flaga Stanów Zjednoczonych w Irlandii, no proszę. A ja wam pięknie dziękuję za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.